Cześć, mam dwadzieścia minut, żeby sobie połowić. W ręku trochę tant. E, M-Craft do dwóch gram, e, na którym mam Soare X R. Zobaczymy, co się uda złowić.
Trzy, dwa, jeden, boom! I pierwsza ryba zameldowała się na haku. Zobaczcie, jak ta wędka pracuje pod rybą. Naprawdę była zabawa.
Piękny kleń. Mały, bo mały, ale fajny.
Od razu wykonałem kolejny rzut, licząc na to, że kleni jest tam więcej i uda mi się złowić kolejnego.
Było branie. Jest. Kolejny. Ten trochę ładniejszy. Dwa rzuty. Dwa spoko klenie. Zobaczymy, czy trzeci raz też się uda. Było branie. Kolejne. Jest. Ten już mniejszy, ale nie najgorszy.
Tego dnia ryby były bardzo aktywne. Zobaczcie, ile ich złowiłem.
dwadzieścia minut łowienia, może dwadzieścia pięć. I zobaczcie, co się udało. Wszystkie oczywiście lądują do wody.
Ahoy! No matter what, only rods, reels, and fishes.